Okay, let's go.
O, siema, siema. Co tam u was? Co tam u was? Mam budować, tak?
No.
Tak. Okej, dobra, dobra. Co my kurwa robić będziemy? Że chipsy? Chipsy?
Test chipsów, dawaj, dawaj. Wielki test chipsów dzisiaj. O, mam ten deal legitnie, wiadomo.
Mam z powrotem do niej, czy nie? Psuję.
Do wózka wejdź.
Naprawdę?
No. <laughs> Jedziemy. Czekaj. Dobra, jedziemy. Czekaj, tylko zamknę bagaj. <laughs> Czekaj, bo ktoś jedzie.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky.
<clears throat> Jest coś, o czym zapomniałem wspomnieć. Tak, jest pewien problem, bo jakby to powiedzieć? Żona mnie zostawiła i ta jebana suka zamknęła dom, przez co będziemy musieli to trochę na nielegalu zrobić, ale robiłem to już nie raz. Spokojnie. Nie, nie martw się, wszystko się rozwiąże. No daj, no, no, no.
No.
Serio?
<laughs> Kurwa. Idzie Szymuś. Dobra stylowa.
Dzięki.
Nie chcesz się napić?
Nie.
Na pewno?
Nie.
Napij się. Śmieszne. Szymon, łap!
Nie złapałem. O, ale szkoda, musimy chyba to powtórzyć. O, kurczę.
Ja bardzo lubię chipsy, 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 chipsy. Bardzo lubię chipsy, chipsy,
Mamy tutaj przygotowany asortyment wyśmienitych chipsów i tego czegoś.
chipsy, chipsy, chipsy.
Jesteśmy chyba gotowi, żeby zacząć je otwierać i próbować. Jestem optymistycznie nastawiony, ale naprawdę się boję tych skurwieli.
Chipsy, chipsy, chipsy.
To zaczynamy od górnej półki. Pringlesy, jedne z droższych chipsów, a my lubimy drogie. Mają delikatny, taki słony smak. Tekstura jest okej, chrupiąca. Podoba mi się, że opakowania fajne, długie. Jakby miał część takie pierwiastek z 8 na 2. Następnym na liście są Doritosy. Oficjalne chipsy prawdziwych gamerów, lowlife'ów i absolutnych zjebów. Czyli idealne dla mnie. Najpierw, żeby przemyć usta i pozbyć się smaku bogatości Pringlesów, użyję coś, co bardzo dobrze pasuje do Doritosów, czyli Mountain Dew. <clears throat> Jak babci. No, to było niespodziewane. To było jeszcze bardziej niespodziewane. Smak ich, no, trochę jakbym wpierdolił sobie pełne papryki do ust. Są w chuj chrupiące i tną mi podniebienie, ale gdybym był epickim gamerem i napierdalał w PlayStation 24/7, wyobrażam sobie, że byłyby dla mnie idealne. Ogólnie przyznaję im dwa kontrolery Xboxa i jeden do Nintendo 67 na 10. Kolejne na liście są tutaj te oto Laysy Max Deep Ridged, orientalna salsa. Widzę, że opakowanie jest nadzwyczaj ekstremalne, żeby pokazać ekstremalny smak tych. To nie są nawet chipsy, to jest coś więcej, to jest sztuka, to jest coś, co Lay's stworzyło latami, wydawało miliardy złotych, żeby stworzyć idealne chipsy. Ja właśnie dzisiaj będę próbował.
Tak, nawet dobre. Daję im pół salsy na sos serowy. Teraz mamy Laysy Strongi dla prawdziwych mężczyzn. Nie mam piwska, żeby nimi popić, ale gdybym miał, to bym wypił od razu 2 litry harnasia, jak przy wpierdalaniu ich, oglądaniu meczu i bicia mojej żony. Mordo, otwieraj. No, o, prawidłowo, nie? O. Kurwa. Idę na mecz Legii, nara. Teraz Laysy fromage, bo masz 16 lat, wykradłeś się z domu pić ze znajomymi na polu cokolwiek, trunki i musiałeś kupić chipsy, więc powiedziałeś, każdy lubi fromage. Chcesz też pokazać, że umiesz francuski i zaimponować pewnej lasce, która i tak pewnie nigdy z tobą nie będzie. Są słone, słone, słone oraz słone. 10 na 10. Star Twistos. Przypomina ci się dzieciństwo. Przypomina ci się, jak wychodziłeś z kolegami, wychodziliście z kolegami na trzepak, piliście kubusie, zjadaliście Twistosami. Były takie świetne frazy jak mamo rzuć piłkę, mamo rzuć picie, przepraszam, czy Mati może wyjść się bawić. Przypomina to dzieciństwo, przypomina to prostsze, lepsze czasy. Otwórzmy. Jest Wojtek?
Gruby, koledzy do ciebie.
Cheetos ketchupowe, szybko, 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 szybko.
Łap.
Dobre ketchupowe, 2 na 10, dawaj.
Dobre, pomarańczowe.
Oh, watch out, watch out, watch out, watch out! Smakuje orzechami, ale nie tak orzechami, jakby ci się wydawało. Nie jest to słone, nie jest to słodkie, są to... Już da... Dobra, jest spoko, daję temu dwa fistaszki pistacje i jeden orzech ziemny na 37,5. Plazynki, Leksio, nie oglądałem nigdy Leksia, bo jestem za mały, ale jest piesek, ha, ha, ha. Smak ketchupowy mama mi daje na pizzę z alo ketchup, ha, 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 ha. Ale fajne, ale fajne, ale fajne, ale fajne, ale fajne.
Dobre, dobre, dobre! <laughs> Nie, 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 nie. Się boję. Są skurwysyny.
Damn, son.
Okej, nie żyję, nie żyję, nie żyję, okej. Co mama mówiła? Co mama mówiła? Co mama mówiła? Nie jesteś pizda. Weź to wyjeb! Dobra, teraz już po wszystkim, ledwo co przeżyłem. Prawie chyba mam zatrucie żołądkowe. Ale Doritosy były dobre, jedzenie gamerów. Nie jestem jakimś wielkim gamerem, tak, spokojnie. Ale powiedziałbym, że są gdzieś wysoko. Są drogie, są smaczne, są z kukurydzy, można wpierdalać. Tutaj dla twoich dzieci, których nie chcesz wychowywać jakoś dobrze i kupujesz im chipsy, żeby się zamknęły. Chipsy z Reksiem. Zaskoczyły mnie. Były takie octowe. Ale z faktu, że są tanie, to są spierdalą. Tutaj. O, kombo mamy, kombo. Pringlesy. Pringlesy oczywiście wygrywają, nieważne co, bo Pringlesy... Nic nie pobije Pringlesów, nie? Więc tutaj Max Lays, Max Smak. No spoko. Wchodzimy tutaj do strefy kibica. Strefy prawdziwych mężczyzn. Laysy Strongi. Dla ludzi to są strong. Niestety nie chcę ich jeść, bo boję się, że ilość testosteronu w mojej krwi wzrośnie tak wysoko, że pójdę napierdalać się z kibicami, a wtedy przegram. Tutaj wracamy do smaku dzieciństwa, do Twistosów. Śmietankowe niestety, bo nie było tych dobrych, ale przechodzimy dalej. Mamy tutaj puchate kukurydziane keczupowe. I mamy puchate kukurydziane Orzechowe?
No, orzechowe. Stary. Tylko nie wiem, gdzie. No stary się nazywają. Ja nie wiem.
Gdzie mój stary?
Tam twój stary.
Najebany.
<laughs> No, już pod krzakiem.
Tutaj fromage też były dobre. Gdzieś myślę, że na górze Pringlesy, niżej Doritos, tutaj jakoś Lejsy, tutaj reszta i
A Reksio?
Reksio szynkę ci gryzie. Haha.
<laughs>
Ha, ha, ha. I na koniec mamy największą zbrodnię przeciwko ludzkości.
Ja bym mi wjebał na twoim miejscu.
Adolf Hitler. Adolf Hitler stworzył to. Stalin jadł to. Nie wyobrażam sobie, żeby ktokolwiek gorsze chipsy zrobił. Myślę, że to jest... To nie ma nawet porównania do okropności tego. Holokaust przy tym? Holokaust przy tym to jest najlepsza rzecz, jaka wydarzyła się ludzkości. Więc...
Nie chcesz tego kopnąć czy coś?
Przeżre mi buta. To jest zrobione z jakiegoś kwasu siarczystego, stworzone przez demony piekieł najgorszych. Ale to wszystko. Dzięki za oglądanie. Coś tam jakiegoś, nie wiem. Lajka, ten czerwony subskrypcję i ten dzwoneczek. Wszystko. Pa, pa. Do zobaczenia.
Czekaj. Tak. Ping!
Co?
Powinien się wywrócić.
A, nie, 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 nie.
Czy tak wszystko tak? Ping! Jeszcze raz. Zrób. Cześć.
Wow. On ci wyjebie zaraz.